Siemanko, witajcie na moim kanale. Jesteśmy po pierwszych oficjalnych dniach otwartych tego domu. Było tutaj wczoraj około 100 osób, może nawet troszkę więcej, bo kilka osób przyjechało, nawet się nie zapowiadało, ale my wszystkich przyjmowaliśmy, więc od 10 do godziny 17. Powiem wam szczerze, że nawet nie wiem, kiedy to zleciało. Masakra, po prostu, no nie było tutaj momentu, żeby chyba nie było nikogo. <laughs> Tutaj zawsze było po 5-8 osób. Mam nadzieję, że wszystkim się dom spodobał, znaczy nie słyszałem żadnej opinii, że nie. Schody wytrzymały, bo pewnie ktoś jest ciekawy, to tak, schody wytrzymały, nie urwały się. Wszystkim chyba najbardziej te schody się spodobały, bo są takie inne niż wszyscy mają. No i przede wszystkim cena tych schodów i wykonanie mówi samo o siebie, że można coś zrobić samemu. Tu macie krzesła, były przyniesione, te, które żona kupiła i prawdopodobnie zostaną tutaj, ale to mówię, to się okaże, jak skończymy kuchnię. Dobra, do czego zmierzam? Wybieramy się do Kielc chyba po lodówkę, no bo tutaj w naszej okolicy no to raczej wyboru żadnego nie ma. Więc jedziemy po lodówkę, więc prawdopodobnie ta szafeczka stąd wyleci. Zaraz zobaczymy, ile tu jest centymetrów, ale to sam zmierzę bez żony, bo ona zanim by tu pomierzyła, zanim by się zastanowiła, to mogło być różnie. Dlatego zaraz ja to zmierzę. Więc jedziemy tak, po lodówkę, po zlew, indukcję i może kupimy piecyk do ciepłej wody. Tak, żeby zakończyć ten dom, ponieważ kilka osób naprawdę chciało do nas przyjechać w ostatnim czasie i zostać u nas dłużej. Ale ze względu na to, że te rzeczy nie zostały wykonane, no to nie dało się. No i oczywiście, siemanko, cześć. Będziemy się widzieć w drodze do Kielc, to będziemy gadać, ale jeszcze jedną rzecz, którą musimy po niedzieli zrobić, no to zgłosić szambo, w sensie komuś, żeby ktoś to przyjechał i wykonał, no bo trzeba wziąć koparkę, trzeba wykopać, trzeba podpiąć. Sama beczka w Castoramie kosztuje 1800 zł, przydomowa oczyszczalnia 2,5 metra, więc jest to wystarczająca, no ale kwestia tego podpięcia i wkopania. Więc no, chcemy to ogarnąć, bo już pasowałoby, żeby ten dom funkcjonował. Poza tym 5 października bodajże ten dom ma rocznicę, ponieważ tak jak wiecie, wybudowaliśmy go w 8 dni, w 10 dni. Razem z dachem wyszło 10 dni, czyli 8 dni murowanie, 2 dni dach. I oczywiście zostawiliśmy go na 3 miesiące, żeby obeschło. No dlatego zaczęliśmy działać w sumie od chyba lutego, jakoś tak w lutym zaczęliśmy działać. Czyli od października przeczekał, z połowa stycznia, coś tak, początek lutego. No i po 5 miesiącach środek wygląda tak, więc możecie sobie zobaczyć poprzedni film, jak to się zmieniło. A ja uciekam na Kielce i zobaczymy, co uda nam się kupić i oczywiście w jakiej cenie. Ok, zrobiłem sobie wstępny pomiar. Lodówka największa, jaka może być, to jest 83 cm, ponieważ jedna szafka wylatuje, robimy lodówkę, nie będziemy jej póki co zabudowywać. Zobaczymy. Koszt takiej lodówki widziałem na internecie, waha się między 400 a 800 zł, w zależności jaka firma i gdzie. Dlatego jedziemy zweryfikować, czy coś uda nam się kupić po środku tej ceny. Najgorsza chyba będzie indukcja, ponieważ Trochę jest ryzyko zamawiać indukcję przez internet. Wiecie, jak to jest z kurierami. Jeden dba, drugi nie dba. Wydać 800 zł, a później wysyłać, reklamować, no to szkoda czasu. Wolę dorzucić te 50-100 zł i kupić na miejscu. No i zamknąć temat w sumie, kuchni można grzać. Dobra, domek mi się wydaje, że nabiera wyglądu z dnia na dzień. Wczoraj naprawdę było tutaj masa osób, co <laughs> robili tyle zdjęć, że aż nie mogłem uwierzyć w to, że taki mały domek zrobił taką sensację w okolicy, ale naprawdę no, samochody się nie mieściły na wjeździe. Dziękuję Wam za to, że byliście, za miłe słowa, za czekoladki dla Julki. Mamy 10 kg gdzieś cukierków, <laughs> więc na święta na choince będą wisieć. Dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami. Jedziemy. O, już żona jedzie. Pojedzie beze mnie w końcu, bo nie mogę się zebrać. Rano byłem na siłowni, później wróciłem. Poodpisywałem Wam na wiadomości, więc patrzę, 12 godzina, więc no trochę późno, ale już się zbieramy. Pierwszy sklep, jaki zaliczyliśmy, bo już w sumie wróciliśmy, to jest, jak widzicie, nie wiem czy widać czy nie, MediaMarkt. Tak, tak. Ja mam coś takiego chyba jak i moja stara. <laughs> Nie no, sorki, jak żona, nie? <laughs> Nie no, ale zanim coś wybierzemy, to sprawdzamy w ogóle opinię na internecie odnośnie jakichś sprzętów i okazało się, że to, co chcieliśmy kupić na internecie, jest w kolosalnej różnicy cenowej, bo na przykład na lodówce za 600 zł jest różnica stówkę, więc i dostawa gratis, więc po co mam płacić tutaj, jak mogę za stówkę taniej, jeszcze ktoś mi do domu wniesie. Jak chodzi o indukcję, jest różnica 150 zł, więc po co mam dawać tutaj zarobić 150 zł, skoro mogę wziąć, zamówić i też mi za darmo ktoś do domu przyniesie i sprawdzi, czy sprawdzę przy kurierze, czy działa, tak, więc mam powiedzmy 250 zł oszczędności, a za tyle widzieliśmy baterię, tak, i zlew.
No. No.
Dlatego jesteśmy rozeznani w cenach, jedziemy dalej.
No.
Następny wybór to jest Obi, no ale nie będę latał z kamerą, bo dla mnie to trochę uciążliwe, a poza tym jest taki ruch, więc no to tak, przy niedzieli handlowej, więc no raczej no nie bardzo.
Przy niedzieli handlowej.
A jak będę ją trzymał w ręce, to znowu będę nagrywał podłogę, żonę tyłek albo coś innego, ktoś powie, że specjalnie to robię. Więc nie ma sensu, dlatego jedziemy i jak wrócimy, to wam powiemy, co w ogóle wybraliśmy, jak wybraliśmy, jak to w ogóle wygląda. No i przede wszystkim, no coś tak się kleisz do mnie. Aha, bo dżinsy chciała sobie kupić.
<laughs> No muszę.
Dżinsy, tak? A był taki jeden film, co dziewczyna mówiła, że coś zrobi za dżinsy. <laughs> Dobra, jedziemy dalej, bo jest 14 godzina i trzeba coś zjeść i zamówić. Jak nie kupimy dzisiaj, bo prawdopodobnie tak się stanie, że nie kupimy, no to trzeba zamówić to dzisiaj, żeby przyszło jutro, pojutrze. Także no jutro jest poniedziałek, to ci wyślę.
A to zależy. A, no tak, no.
Tak, więc przyjdzie pojutrze, więc za ten czas będziemy mogli coś innego zrobić. Dobra, idziemy do Obi. Wracamy do domu. Byliśmy na zakupach w Obi, byliśmy w MediaMarkt, Byliśmy, nie wiem gdzie byliśmy. No, u Chińczyka byliśmy na ryżu.
U Chińczyka.
I teraz ostatni punkt Castorama. I mamy dla Was niespodziankę, jak będziemy w domu, bo już zbieramy się, to zobaczycie, co udało nam się, co żona w ogóle wyhaczyła. No bo w sumie ja tu przyjechałem tylko po zlew, który i tak mieliśmy zamówić przez internet.
No właśnie.
Tak, mieliśmy zamówić przez internet, ale z głupa przyjechaliśmy tu zobaczyć po prostu, co jeszcze mają w ofercie i okazało się, że jest 10 zł chyba tańszy, ten co my chcieliśmy.
Ale okazał się tańszy też był.
Coś takiego, około 10 zł tańszy jest tu na miejscu.
No właśnie.
Więc go wybraliśmy, zobaczcie w domu jak wygląda. No i to co było ciekawe, szukaliśmy indukcji, ceny były w granicach 800, 600, nie, nie było 600, chyba 700, 800 zł.
No, 700.
I okazało się, że na fajną promocję trafiliśmy i mamy indukcję razem z piekarnikiem, zestaw kompletny. A za jaką cenę, to wam powiemy, jak będziemy już na miejscu, to wyciągniemy go, bo w samochodzie tam z tyłu stoi. Więc jak już będziemy na miejscu, to wam powiemy, ale cena naprawdę atrakcyjna. Nawet z obsługi mówili, że bardzo dobra cena. Jak...
No za samą płytę, nie?
Tak, tak. No sama płyta kosztowała 700, 800 zł sama płyta. My kupiliśmy parę groszy, dodaliśmy do tej ceny i mamy komplet.
I piekarnik drugie tyle kosztuje.
Co możemy sprzedać później piekarnik powiedzmy za 300 czy 500 zł i płyta wychodzi parę stówek. Ale jaka cena dokładna, to wam powiemy na miejscu teraz. Teraz jedziemy, bo już tak jest dosyć późno, a chcemy za widna być w domu. No to jeszcze będzie mi potrzebne, żeby zamknąć temat domu. 1898 zł. Przydomowa oczyszczalnia.
Oczywiście.
2500 litrów, czyli 2,5 metra. No niecałe 1900 zł.
No, wystarczająco, nie?
Tak. I mamy praktycznie zamknięty temat domu. No i zostanie jeszcze kolor, ale z kolorem no to nie wiem, czy będziemy się bawić w tym roku.
Na wiosnę chyba puścimy.
Bo nawet nie mamy z kim. A do koloru samemu ja nie będę się ryzykował, bo kolor wychodzi 1800 zł na ten dom, więc ja nie będę ryzykował za 1800 zł, że spieprzę sobie ściany, a później będę musiał ciągnąć jeszcze raz siatkę, jeszcze raz klej, żeby to wszystko wyrównać. Więc w sumie końcówka została. Ostatnie pieniążki i fajna, chałupa zrobiona. I możecie do nas przyjechać na weekend. Tak? No, dobra. Spylamy.
Byczyć się. Póki grzybki są jeszcze.
No. Jesteśmy na miejscu. Szczęśliwie dojechaliśmy. Zaraz wam pokażę, ile kosztowało. Albo nie, pierw może wyciągnijmy, bo nie mam w sumie z kim wyciągnąć, żona uciekła, żeby podtrzymać też kamerę, ale chociaż zobaczcie, jak to wygląda i zaraz wam powiem, ile zapłaciliśmy, bo naprawdę cena jest po prostu szok. Udało mi się to wyciągnąć samemu. Już wam mówię, no, pewnie każdego ciekawią cenę, no bo ten dom dosyć <laughs> mocno trafił w odbiorców ze względu na jego niską cenę, więc każdy myśli, że te ceny są zaniżane ze względu na, nie wiem, bo ktoś uważa, że ktoś jest głupi i w to uwierzy, no ale to Ja mówię zawsze całą prawdę i tylko prawdę, ponieważ <laughs> mnie to nie podnieca, jak zaniżę cenę o 30 tysięcy, bo kto w to uwierzy, w te bajki. Macie kolejne ceny, bo ja mówię, zawsze pokazuję paragony i zawsze mówię, ile co kosztuje, więc to nie są bajki. Macie zestaw 998 zł. Rozumiecie to? Gdzie szukaliśmy płyty indukcyjnej i wychodziło po prostu w kosztach, w cenie mniej więcej około 600-800 zł. A tutaj macie za niecałe 1000 zł razem z piekarnikiem. Więc jeżeli nie użyjemy tego piekarnika, bo nie wiemy, czy tam się zmieści, bo niby tam jest miejsce na niego, to go sprzedamy za 300 zł i nam ta płyta wyniesie praktycznie, czy tam 500 zł. Nie wiem, ile on jest warty, ale no na pewno parę groszy jest warty. Dobra firma. Ktoś tam na pewno stwierdzi, że widział lepsze, ale tu też trzeba patrzeć na to, że my tego piekarnika nie będziemy w ogóle używać. On po prostu jest dla nas takim jakby gratisem. Kolejna rzecz, tutaj macie zlew razem z baterią 288 zł. Czyli wydaliśmy dzisiaj 1286 zł. Tu macie. Więc mówię, zaraz to doliczymy do ceny tego domu, która waha się w tym momencie 55 043 zł, więc teraz już jest 56 tysięcy z hakiem, tak? Więc no niestety cena domu troszkę się zmieniła od kiedy Wam mówiliśmy, a poza tym no, chcieliśmy się zamknąć w kwocie 55-60 tysięcy, taki był plan. Prawdopodobnie nam się nie uda zamknąć, bo już jest ponad 56 tysięcy. Jeszcze została lodówka, ale lodówkę, tak jak Wam wspominaliśmy, ta lodówka, którą chcieliśmy kupić w MediaMarkt, kosztowała chyba 600 zł, bo weźmiemy w końcu 80 chyba centymetrów. Chyba tak, bo jednak blat będzie taki, jak ja mówiłem, w literze L, bo nawet tutaj bardzo dużo osób z żoną rozmawiało i stwierdzili, że taka mała kuchnia i no niestety no musimy inaczej to zrobić niż... Znaczy musimy zrobić tak, jak ja mówiłem, tak? Bo żona chciała zrobić mały blacik i to wszystko na tej ścianie zmieścić, no ale niestety tak się nie da. Więc no będziemy po niedzieli czy jutro kogoś tam prosić, żeby nam blat zrobił, no i będziemy te szafki wieszać, więc już byłoby gotowe. Kolejna sprawa, jaką się dowiedziałem, bo chciałem od razu kupić piecyk na ciepłą wodę, ale pan mi powiedział, że jak chodzi o piecyki elektryczne, no to jedynie na siłę. Jeżeli ma być to piecyk elektryczny, typowy do ciepłej wody, no to jeżeli chce myć ręce i się kąpać, to jedynie na siłę, czyli mocny, który naprawdę da radę. Taki za 500-800 zł na 230 W nie nadaje się. Znaczy przynajmniej tak pan stwierdził, że będzie woda ciepła, ale nie będzie taka dla dziecka, czy tam jak ktoś lubi cieplejszą. Zalecał mi od razu, żeby kupić piecyk na propan-butan, bo powiedział, że jest o wiele tańszy i o wiele lepszy, albo kupić standardowy jakiś bolier czy coś takiego. Nie wiem, zobaczymy, rozważę to opcja, ale to nie dzisiaj, bo ja już muszę jechać w jedno miejsce jeszcze, a jest godzina 19, więc tak mi niedziela zleciała, że cały dzień przylatałem. Dlatego tu jest wydane ponad 1200 zł. Mam nadzieję, że nie jedna osoba się zainteresuje takim zestawem, ponieważ naprawdę cena jest świetna według mnie. Za niecałe 1000 zł macie piekarnik oraz płytę indukcyjną, więc wydaje mi się, że jest super. Szukałem na internecie, w tej cenie to sama płyta była za 800 zł.
No. Więc tak to wygląda. Dobra, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, że w tym tygodniu były dni otwarte tego domu, było tutaj blisko 100 osób. Fajnie naprawdę zaprosić tyle znajomych twarzy, no bo to często pisaliśmy do siebie, tak? Tylko chodziło o to, że dużo osób przychodziło i obejrzało ten dom i powiedziało na przykład, co oni by w tym domu zmienili. I to jest fajne, bo zawsze można coś ciekawego złapać, bo my na przykład widzimy jedną wizję i tej wizji się trzymamy. A jak ktoś przyjdzie i na przykład on by zrobił tak, on by zrobił tak, no to automatycznie nam też trochę nakierowuje swoją wizję i my trochę zmieniamy. Więc dlatego stwierdziliśmy, że za jakiś tydzień albo za dwa, no za tydzień to może nie, bo ja muszę teraz do tamtego budynku ucieknąć na kilka dni. Więc za jakieś może 2 tygodnie zrobimy sobie kolejne dni otwarte tego domu, więc jeżeli będziecie chcieli przyjechać, nie ma sprawy, znowu zrobimy listę i zrobimy podobnie tak jak teraz, czyli każdy miał swoją godzinę. No i dzięki temu nikt tutaj sobie na głowę nie wchodził, tylko każdy miał co pół godziny spotkania i były sytuacje, że nagle było 20 osób na raz, no ale to wiadomo, to przecież się nie przewidzi, no ktoś przyjechał szybciej, ktoś przyjechał później, no jakoś to tam się uzbierało. No ale wydaje mi się, że tłoczno nie było, takie grupki dosyć ciekawe. Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy z tego domu, czy z tamtego. Jeszcze nie zastanawiałem się, dopiero się okaże jutro, co będę miał w planach. Na pewno zamówię kogoś do zrobienia blatu, bo zostało tylko lodóweczka i piecyk na ciepłą wodę i dom, wydaje mi się, jest gotowy. No, więc dobrze jest, dobrze idzie, naprawdę bardzo dobrze idzie. Kończymy zabawę pomału z tym domem. No i zgłaszamy budowę kolejnego. A jeżeli chodzi o zmianę sposobu użytkowania, co wam wspominałem, że nie wiem, czy będę zmieniał, to nie jest powód, że ja nie chcę zmienić, tylko po prostu na razie nie chcę męczyć mojego projektanta, ponieważ ma tyle roboty przeze mnie, przez te małe projekty i przez wszystko, że w momencie, kiedy ja bym go poprosił o jeszcze jakąś inną robotę, no to automatycznie wszystko by się przyciągnęło w czasie i mogłoby być, no, nieciekawie. Dlatego na razie jedno zrobię od A do Z, a to jak się zrobi trochę spokojniej, bliżej końca roku, wtedy poproszę go o zmianę sposobu użytkowania. No i zmienimy i pokażemy wam, jak wygląda zmiana sposobu użytkowania i że naprawdę to nie jest ciężkie, bo my w tym domu, tylko w tym roku zmieniliśmy dwukrotnie zmianę sposobu użytkowania. Czyli da się.
No i będzie pasował ten zlew?
Wszystko się da. Nie wiem, kupiłaś?
A, no nie chciałam czarnego, bo czarny to nie pasowałby, nie? Dlaczego?
No na przykład do pieca. Stopki możesz kupić.
Nie, no chyba będzie pasował ten, nie? Ale fajnie, bo jest wszystko do tego, nie?
No.
I jest ociekacz, niepotrzebny tutaj dużo, nie?
No nie wiem. Dobra, żono, jedziemy, bo chcieliśmy jechać.
No, jedziemy tak.
W następnym odcinku pochwali się, co wybrałaś, bo ty znalazłaś tą indukcję, więc tak.
No.
Więc w następnym odcinku otworzymy to i po prostu pokażemy, jak to wygląda, a widzowie sami zadecydują, czy chcieliby coś takiego kupić, czy nie.
Toster, to fajne.
19 stopni jest tutaj. Dobra, uciekamy. Pomachaj swoim fanom, bo miałaś dosyć sporo ostatnio. Wszyscy tu przyjechali, z tobą chcieli rozmawiać.
Tak, specjalnie dla mnie jeszcze.
Tak, specjalnie dla ciebie miałaś tu tyle, tyle osób. Dobra, na razie. Na razie, trzymajcie się, cześć. Widzimy się w kolejnym odcinku.